Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu.
Tym razem omówimy przegląd projektowania responsywnego w CSS. Przedstawimy przegląd podstawowej koncepcji projektowania responsywnego oraz rolę CSS w jej wdrażaniu.
Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. W CSS projektowanie responsywne to technika odpowiedniego wyświetlania układu i zawartości strony internetowej na różnych urządzeniach i rozmiarach ekranu, takich jak smartfony, tablety i komputery stacjonarne. Aby osiągnąć projektowanie responsywne, głównie stosuje się następujące techniki i metody. Zapytania medialne to funkcja, która pozwala stosować różne reguły CSS w zależności od szerokości, wysokości, rozdzielczości urządzenia i innych parametrów. Pozwala to stosować różne style w zależności od rozmiaru ekranu. W tym przykładzie kolor tła zmienia się w zależności od szerokości ekranu. W projektowaniu responsywnym szerokość i wysokość elementów określa się za pomocą jednostek względnych, takich jak procenty lub em, zamiast wartości w pikselach. Pozwala to na elastyczne dostosowanie układu do rozmiaru ekranu. Obrazy są również ustawione tak, aby skalowały się w zależności od rozmiaru ekranu. Na przykład użycie max width pozwala dostosować obrazy tak, aby nie przekraczały szerokości ich elementu nadrzędnego. Użyj tagu meta w HTML, aby upewnić się, że przeglądarka poprawnie interpretuje szerokość ekranu urządzenia. Bez tego projektowanie responsywne nie będzie działać poprawnie, zwłaszcza na urządzeniach mobilnych. Frameworki CSS, takie jak Bootstrap i Tailwind CSS, są często używane do efektywnego osiągania projektowania responsywnego. Te frameworki zostały zaprojektowane tak, aby łatwo tworzyć responsywne układy za pomocą wstępnie zdefiniowanych klas. W powyższym przykładzie, gdy szerokość ekranu wynosi mat średni rozmiar, zazwyczaj 768 pikseli lub więcej, dwie kolumny są ułożone obok siebie, ale na węższych ekranach są ułożone pionowo. Korzystanie z CSS, Flexbox lub Grid umożliwia elastyczne dostosowanie układu. Te techniki układu są dobrze dostosowane do projektowania responsywnego, ponieważ ułatwiają automatyczne dostosowywanie układów do rozmiaru ekranu.
Projektowanie responsywne to ważna metoda zapewniająca użytkownikom komfortowe przeglądanie stron internetowych, niezależnie od używanego urządzenia. Łącząc zapytania medialne, elastyczne układy, frameworki i nowe technologie układów, takie jak Flexbox i Grid, można tworzyć bardziej elastyczne i adaptacyjne strony internetowe. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Twoje wsparcie utrzymuje ten kanał zmotywowanym. Proszę zasubskrybować kanał.